Szkoły. Ciekawe, co dzisiaj będzie w szkole. Okej, wstaję. Muszę tą ścianę naprawić. Idę do szkoły. Ale gdzie mam plecak? No nie. Dobra, chyba na nim już mam plecak. Teraz mogę iść do szkoły. Otwierać się. Dobra, teraz chodźmy do szkoły. Wreszcie jestem. Okej, możemy już iść. Mam nadzieję, że tam będzie dużo osób. Ała, moja ręka. Nie, drzwi się nie otwierają. No, co się stało? Dzień dobry, dzień dobry. Przepraszam. Ała, moja głowa, ała, ała! Zaraz idziemy tu. A właśnie. Jabłko, wynoś się. Okej. Okej, jestem na krześle, ale nic się nie dzieje. Okej. Tak, jestem w szkole. Sorry. Nogi tam wkładaj. Jezu, jaka głupia noga. Ech. O, wreszcie usiadłem. Sorry, uczniowie. Nic się nie stało, ale następnym razem nie skacz tak, po prostu przejdź. No właśnie, prawie mi zmiażdżyłeś głowę. Ała. Trochę to bolało.
No. Teraz wreszcie możemy zacząć lekcję. Bartosz Matowski. Jest? Tak, tutaj. Dobrze. Michał Kozłowski. Jest? Tak, tu proszę. Tak, tu proszę pana. Obecny. Dobrze. Czy jest Antek Pantowski? Tak, to ja. Dobrze. I to mega. Czy... Okej. I wiadomo, że jest w klasie jeszcze Bartosz Minekowski. Tak, jestem. O, widzicie, macie przerwę. Możecie wyjść na dwór. Yeah! Może jesteśmy na dworze. Ty, gościu, kołówko. Czego chcesz? Może ci przywalić? No dawaj. Au, masz za swoje. Oło. Brać go, chłopcy. Okej. Odczep się od moich nóg. Kapibaru. Nie nazywaj mnie kapibarą. Pu. Ała, moje nogi są połamane. To nic, jeszcze ty dostaniesz kopa. Poddam się tak łatwo. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. A tak nie zaatakujecie mnie. I tiu. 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 A ty tiu. Tiu. Kapibaro, bambusiaro. Tu. I. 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 Uch.